Ranking osiedlowych sklepów. <laughs> Delikatesy u chłopców. <laughs> Dobrze, że nie delikutasy u chłopców. Klasa. Dziurka u Jurka. <laughs> Jedna z tych, do których warto <laughs> zaglądnąć. Jurek wie, co dobre, dlatego się tym dzieli. Tak jak ja się dzielę rankingami, dlatego zaobserwuj. Dziurka spermastyczna. Fajny sklep. Siema, idę do fajnego. Idealnie wchodzi na język. Fajny. A fajne jest też nowe Natlow od All Nutrition o smaku kokosowym. Naprawdę jest tak doładowane kokosem, pachnie potężnie. A z kodem ROBSON dostaniesz 10% zniżki na takiego wariata, więc biegnij na SFD. Absolutnie wszystko i nic oraz różne pierdoły i duperele. Mega nazwa, nie wiem, jak ktoś na nią wpadł, przecież to musiało być lata rozkminy. Ale jednak do spermił. Typowy spożywczak, w tym przypadku Łukasi. Kocham spożywczaki, kocham sklepy, do których jak wchodzę, to przenoszę się w czasie. Giga kurwa goat. Chlebuś, mleczko, masełeczko. Koncept umilenia nazwy ktoś tu poniósł za daleko. Wszystko takie słodziutkie, ja lubię masło z solą, a nie z cukrem. Pajdę, a nie kromeczkę. Nie akceptuję tego. Po 4 zł i drożej. Szczerze, wchodząc do jakiegokolwiek sklepu, nie spodziewam się <laughs> niczego innego. Jest to już niepisana zasada, więc nie trzeba jej jeszcze stwierdzać. Żarełko. Super nazwa, tylko dodaj te eko żarełko. Mogli się ograniczyć. Ja nie fan. Malinka. Typowy charakterniak, gdzie jak zmienisz jedną literkę z A na E, to będziesz miał melinka. <laughs> I będzie oddawało bardzo podobny klimat. To gówno jest twarde. Dziuboland. Ja rozumiem, że można tam dać dobrze w dziób, ale to nie wystarcza. Warzywniak. I tak samo jak spożywczaki, kocham warzywniaki. Kocham być na siema z panią sprzedawczynią, brać sobie warzywka, brać sobie owocki, jakąś garmażerkę. Warzywniak to gorące gówno. Osiedlowy sklep tanio. Spodziewam się tam tylko jednego. Jak dowozi, to ma mój szacunek. Mini market. Wiadomo czemu mini, nie trzeba tego tłumaczyć. Nie wiem, czemu Mini Mike nie otworzył jeszcze swojego, bo to idealny personal branding. No ale nie każdy ma tak najebane pod kopułą jak ja. Mini market spoczko. U kogoś, u Zosi, Kasi, Basi, Zdzisi, Celiny, Bogumiły, co podstępnie pomaga ci się związać emocjonalnie z tym miejscem. Zagrywka psychologiczna w celu ruchania na hajs. I jestem jej fanem. Sklep Tęcza. Jak słyszeliście legendę, że na końcu tęczy jest garnek złota, to właśnie dlatego, bo jest tam po prostu sklep. Ot cała legenda.